Siema widzowie, dawno nie było odcinków, ale jest na Janiszewie wreszcie już. E, takie medale dostałem. E, Skaryszewska Foodlliada dostałem za kibicowanie K S Makowowi, ale nie nagrywałem. Byłem tam też, wygrał ten turniej Skaryszewianka Skaryszew. Drugie miejsce K S Maków, któremu kibicowałem i e, Hubertus Chomentów trzecie, ostatnie. I takie z kolonii dostałem, bo byłem na kolonii. Jesteś wyjątkowy. Tutaj Buczek i Puszek, jak widzicie. Już.
Czekaj, Madzia, ja sobie usiądę tutaj, dobra?
Dwa.
Weź tak, dzieciaki, wyjdź tam.
Ale patrz, to jest migotkę.
Torebka jest tu twoja?
Wojtka.
A tutaj one. Tyle, że ta Włochata się schowała i to mi usunął film przed roku o, o nich. Szkoda.
Nie widać. No co tam masz?
Tutaj Max, He, Herb Legii, herb, znaczy herb Radomiaka, herb Legii, herb K S Makowa, herb Wisły Kraków, herb Zagłębia Sosnowiec, Napoli.
Ty, ale
Bez względu na to, jak bardzo okupanci zaatakują nasze siły zbrojne, nasze jednostki rozpoznawcze zagwarantują
Taki magnes. To byłem na wycieczce w Ełku, ale na kolonii w Rajgrodzie.
ty, a trener, który jest? Jak się nazywa? Lewandowski.
Mój nowy magnes tutaj. Dobra. Teraz mówią o Robercie Lewandowskim, który przeszedł do Barcelony. Ogólnie dzisiaj jeszcze pożegnany mecz Artura Boruca. A i trwają e, w sobotę letnie skoki, a natomiast e, w niedzielę i trwają do niedzieli Mistrzostwa Świata w lekkiej atletyce, natomiast jeszcze będzie siat, finał siatkarskiej Ligi Narodów. Będzie jeszcze.
Napisały klubowe social media. To była taka niezręczność, ale ja myślę, że...
Na Pulsie dwa leci moja bajka z dzieciństwa w nowej wersji Tomek i Przyjaciele.
Rebeka była tak szybka.
O, Tomek.
Gdy Rebeka przyjechała na Sodor, martwiła się, że wszyscy będą lepsi od niej. Rebeka naprawdę.
Teraz pooglądamy atlas i pokażę wam, wam ciekawe miejscowości. Oj. Z Tychów jest ten atlas. Jak widzicie. Tutaj Niemcy, Hamburg, Bremer, Hannover.
O, druga strona jest Polska, Berlin, Szczecin, Kołobrzeg, Koszalin, Słupsk, Ustka, Łebsko Jezioro, Lębork, Chojnice, o nie, Bydgoszcz, Starogard Szczeciński, Kostrzyn, stąd pochodzi Unboxall, Piła, Trójmiasto, Gdańsk, Gdynia, Sopot, Jastrzębia Góra, Jastrzębia Góra, Karwia, tutaj Olim Elbląg, Olimpia, Zgoda Legii, Braniewo, stąd pochodzi Bartosz Białkowski, rezerwowy Adama Nawałki, Krynica Morska, tutaj Ros, Obwód Kaliningradzki, Grudziądz, Toruń, Włocławek, Płock, Mława, Olsztyn i tutaj mazurskie miejscowości. Gołdap, Gołdap, tutaj nagrywałem odcinek. Śniardwy, tutaj jezioro Mikołajki nad nim. Ełk, tutaj kupiłem magnes dla dziadków. Gra... O, tutaj byłem na tej kolonii. Rajgród, słabo widać, ale byłem w Rajgrodzie, tutaj koło Grajewa, Rajgród. Kętrzyn, Węgorzewo, Su o, Suwałki, tu też nagrywałem odcinek tutaj. Łomża, Ostrołęka, Białystok, Ostrów Mazowiecki, Brugge, Belgia, Berlin, Lipsk, co w Polsce? W Polsce też jest Lipsk, ale to za chwilę. Gorzów Wielkopolski, Zielona Góra, Legnica, stąd, z tym grał Radomiak, Wrocław, Ostrów Wielkopolski, Poznań, najgorsze miasto, Warta i Lech, Inowrocław, Bydgoszcz, Kalisz, Wrocław, Opole, Warszawa, Legionowo, Jezioro Zagrzebskie, Chotomów, tu, tam Radom, tutaj jest, tu, tutaj jestem teraz, Janiszew, Skarżysko-Kamienne, Starachowice, Ostrowiec Świętokrzyski, Radomsko-Częstochowa, Łódź, Płock, Włocławek. Tutaj jest gdzieś Janiszew Łódzki, a koło Konina jest, tutaj koło Turka gdzieś jest Janiszew Wielkopolski, W gminie Brudzew, Zakrzew, Skaryszew, tutaj dostałem medal ten. A i tam koło Skaryszewa jest to Chomentów i Maków, Kielce, Ostrowiec, Stalowa Wola, Paryż, Paryż tutaj, Koln, Kolonia, Frankfurt nad Menem, jeszcze także Frankfurt na Odrą i tu Köln z drugiej strony. Tutaj polskie miejscowości, no niemieckie, znaczy tutaj Czechy, Praga, Bystrzyca Kłodzka, Discobania pochodzi stamtąd. Kraków, Zakopane, tutaj nagrywałem odcinek, tutaj, o, tutaj nagrywałem dwa tysiące dwudziesty i tutaj śląskie miasta, i stąd pochodzi ten adres, Tychy. Zawoja, najmniejsza, najmniejsza miasto, wieś, największa, największa, największa wieś w Polsce, Rzeszów, Tarnów, tu, chwila. Tutaj byłem w Czeskim Cieszynie, na granicy, nagrywałem. Nowy Sącz, chwila. Szczawnica, nagrywałem tutaj rok temu. Stuttgart, Monachium, tutaj Lewandowski grał, niedawno odszedł. Tutaj zmniejszonej odległości, tutaj, o, w tych okolicach byłem na obozie, a tutaj jestem teraz. Puławy, Kozienice jeszcze są. Anglia, Liverpool, Londyn. Tutaj Hiszpania, Madryt, Barcelona, tutaj Lewandowski będzie grał. Już podpisał kontrakt. Tutaj mój idol Piotr Zieliński, Sycylia, Sardynia, Mediolan, Torino, Genoa, Lyon, Monachium tutaj jeszcze, Roma, czyli Rzym i tutaj ma najmniejsze państwo świata, Watykan. Tutaj z drugiej odległości. O nie, Rosja. Ale tutaj Oslo, Norwegia. Już tutaj Ukraina, Kijów, Charków, Mińsk, Białoruś. No i tyle. A jeszcze na obozie spotkałem się z iluzjonistą, który był w Mam Talent, Łukasz Grant.
No wam pokazałem mapę i przy okazji pokazałem wam medale, tylko słabo było widać, więc no. Dobra.
Madziuś, myj ząbki, bo ci nowe ząbki rosną, a, ten, a te, co ci rosną, to już nie wylecą.
Zostaw.
Przyszłam do was na kawę. Bluzkę pomidorku. Madzia do buzi prosto, bo kota nasłać. Ptasie mleczko. Wojtuś, proszę, ptasie mleczko. Wycieraj. Musisz mieć zawsze chustki przy sobie. Takie te pudełeczko. Jak jedziesz tam do Makowca, nie możesz mieć mokrej brody, bo ci sutki rosną, bo ci sutki rosną.
No.
A mama dzwoniła? Tomek, Tomek wszystko kurwa. Ja ona ci siedzi pani wiesz, z miasta już. I tego.
Tymbarka piję. Zobaczę, co tam jest. W zakrętce. Teraz już z górki. Dobra, mam psychę wejść z gołymi nogami. O kurde, ale gorące. Upał straszny. No i dlatego nie było na dworze odcinków dziś. Oj, ale parzu. Oj, parzy! Oj, miałem psychę. Już lepiej. Wreszcie wraca, okrążenie po... Po, po kilku tygodniach wraca wreszcie. Góry.
Jabłka tu rosną. Maliny rosną, zbliża się sierpień, a w sierpniu maliny rosną. Są. Bober już powoli przestał. Już okrążyłem. Oj. Drugie teraz okrążyłem. Brakowało tego w poprzednich odcinkach. Zboże. No. Dom stamtąd widać. Tylko by nie wyszedł wąż zbożowy.
Za wysokie zboże, tam mięso, tam pies. Dobra. Sad. A tam się... No, no nie chcę, abym podeptał zboża, to tam uciekają przed psami. O, coś jest. Buraki tutaj. Tutaj te pomidory. Chyba okrążyłem. No w zasadzie nie okrążyłem, ale o psów się bałem. Dobra. Croissant, rogalik z Francji. Nie wiem teraz. Teraz opowiem o Arturze Borucie, bo dzisiaj mecz pożegnalny, jak wspominałem. Już.
Artur Boruc urodził się w Siedlcach, w młodości grał w Legii. W dwa tysiące czwartym do dwa tysiące trzecim zadebiutował w reprezentacji Polski. W dwa tysiące piątym zagrał na, w Anglii na ich terenie w Manchesterze, zastępując kontuzjowanego Jerzego Dudka. Niestety ten mecz był przegrany przez Polskę. Paweł Janas skandalem nie powołał Jerzego Dudka i Boruc stał się dzięki temu podstawowym bramkarzem na Mundialu dwa tysiące szóstym i tam niestety tam nie zachował czystego konta, tylko ale i tak zachwycał z Niemcami. Potem po, zachwycał interwencjami w eliminacjach do Euro dwa tysiące osiem w Portug-, znaczy w Austrii i Szwajcarii. Mecz z Belgią po dubiecie Ebiego Smolarka przeszedł do historii, bo Polska awansowała. Natomiast yy, natomiast na Euro też zachwycał interwencjami, lecz nie zachował czystego konta, ale na mecz interwencję meczu z Austrią można oglądać do znudzenia. Po Euro zaczął balan, zaczął balangę i, roz, i przez problemy z alkoholem rozwiódł się z żoną. No. I na Euro dwa tysiące dwanaście przez Franciszka Smudę został wyrzucony z kadry za alkohol. I nie pojechał na ten turniej. Adam Nawałka go przywrócił do kadry i był rezerwowym na Euro dwa tysiące szesnaście. W dwa tysiące siedemnastym meczu z Urugwajem został pożegnanie z reprezent-, pożegnalny mecz kariery reprezentacyjnej. W dwa tysiące dwudziestym wrócił do Legii, w Legii po, po piętnastu latach. Zadebiutował w meczu Pucharze Polski z G K S-em Bełchatów, wygrany przez Legię sześć jeden. Na, w sierpniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego awansował z Legią do Ligi Europy i tam zagrał zaledwie dwa mecze, bo kontuzja. Natomiast Leg-, natomiast brzydkim faulem popisał się w meczu z Wartą w tym roku i potem wpis na Instagramie. A teraz dostaje mecz pożegnanie z Celticiem Glasgow, klub, klubem, którym grał za granicą. Artur, dziękujemy. Król Artur, można go rzec. E, ale drewno, wow. Dobra widzowie, kończymy dzisiejszy odcinek, jeszcze medale na koniec, więc papa widzowie. Wie.